Cześć, nazywam się Paweł. Dzisiaj zaczniemy sobie hydrostatykę od omówienia prawa Archimedesa i zrobienia prostego koncepcyjnie, lecz niekoniecznie algebraicznie zadanka. Prawo Archimedesa. Na każde ciało częściowo lub całkowicie zanurzone w cieczy lub gazie działa siła Archimedesa, znana również jako siła wyporu, skierowana pionowo i zwrócona w górę. Obliczyć ją można z następującego wzoru. F A to się równa V zan razy D cieczy razy G, gdzie F A to jest wartość siły Archimedesa, V zan objętość, to bardzo ważne, zanurzonej części ciała, ponieważ będziemy mieli takie zadania, gdzie niekoniecznie całe ciało będzie w cieczy zanurzone. D cieczy, gęstość cieczy lub gazu, w której zanurzone jest ciało, i G, przyspieszenie grawitacyjne. Nasze zadanko na dzisiaj to znane wszystkim pingwiny na krze albo też rozbitkowie na tratwie. Ile pingwinów o masie sześćdziesiąt kilogramów zmieści się na krze lodowej o powierzchni dwadzieścia metrów kwadratowych i grubości dziesięć centymetrów? Gęstość lodu to dziewięćset kilogramów na metr sześcienny, gęstość wody to tysiąc kilogramów na metr sześcienny. Mamy już wypisane dane, koncepcyjny rysunek, przystępujemy do rysowania sił. Oczywiście my w tym momencie nie wiemy, czy siła grawitacji działająca na pingwiny będzie większa od siły grawitacji działającej na krę, więc jeżeli narysujemy to źle, to nic się nie stanie. Pierwsza siła, nazwijmy ją sobie F G K, siła grawitacji działająca na krę. Druga siła F G P, siła grawitacji działająca na pingwiny. Pingwiny są tutaj symbolicznie dwa, ale oczywiście domyślamy się, że będzie ich więcej, ponieważ ta kra ma całkiem pokaźne rozmiary. I teraz wyobraźmy sobie całą tą sytuację. Mamy krę lodową, na której na początku nie ma żadnego pingwina. Oczywiście pewna jej grubość wystaje ponad powierzchnię wody. Kiedy kolejne pingwiny będą na nią wskakiwać, to będzie się zanurzać coraz bardziej, aż cała znajdzie się pod powierzchnią. Przepraszam, a raczej powinienem powiedzieć na równi z powierzchnią wody. I wówczas kolejny pingwin nie będzie już mógł na nią skoczyć. Zatem sytuacja będzie statyczna i siła Archimedesa rysujemy sobie tutaj skierowaną pionowo i zwróconą w górę, tak jak to zresztą podałem w definicji. A co do długości jej, oznaczmy F A, wektorki nad siłami. Co do długości siły Archimedesa, to powinna być ona równa sile, yy, przepraszam, sumie yy, długości wektorów F G K i F G P. Możemy już przystępować tutaj do zapisania równania. F A to się równa F G K plus F G P.
I podstawiamy sobie wzorki. Za F A, zgodnie z tym, co sobie tutaj dzisiaj zapisaliśmy. Ja może nie będę pisał V zan, ponieważ tutaj cała objętość jest zanurzona i mamy tylko jedno ciało, czyli V razy D wody razy przyspieszenie grawitacyjne to się równa. Siła grawitacji działająca na krę to jest oczywiście masa kry pomnożona przez przyspieszenie grawitacyjne. Siła grawitacji działająca na pingwiny to liczba pingwinów razy masa jednego pingwina, oznaczona wcześniej w danych przeze mnie jako M P, razy przyspieszenie grawitacyjne. Może napiszmy sobie tutaj jeszcze, czym jest M K. I M K to jest masa kry. I tutaj musimy zwrócić uwagę na to, że masy kry jako liczby nie mamy. Będziemy musieli jakoś ją powiązać z naszymi danymi. A więc przypominamy sobie wzorek doskonale pamiętany ze szkoły podstawowej, że gęstość jakiegoś ciała to jest masa podzielona przez objętość. I u nas będzie to gęstość lodu, to jest masa kry podzielona przez objętość tej kry. Z tego wzorku będziemy sobie chcieli wyznaczyć masę kry, a zatem masa kry to jest gęstość lodu pomnożona przez objętość. I w tym momencie możemy już wracać do naszego głównego wzorku. Siła Archimedesa. Objętość tutaj tej naszej kry to będzie pole powierzchni pomnożone przez jej grubość. Zaznaczmy sobie tutaj tą grubość na rysunku i przepisujemy resztę. Gęstość wody razy przyspieszenie grawitacyjne. Za masę kry podstawiamy gęstość lodu razy objętość razy przyspieszenie grawitacyjne. No i ostatnia część z pingwinami, N razy M P razy przyspieszenie grawitacyjne. W tym momencie nasz wzorek jest już kompletny. Pozostaje wyznaczenie z niego liczby pingwinów, czyli N-ki. Stronami odejmujemy D L razy V razy przyspieszenie grawitacyjne.
Ja już będę sobie pisał tutaj po prawej stronie. A zatem mamy S razy H razy D W razy G minus D L razy V razy G. Tutaj po drugiej stronie zostaje już tylko N razy M P razy G. No i dzielimy sobie stronami przez M P razy G i wychodzi nam liczba pingwinów. W mianowniku, tak jak mówiłem, będziemy mieli M P razy G, na górze S H D W G, odjąć D L V G. W tym momencie, w tym końcowym wzorze mamy już same dane. Przyjemność podstawienia liczb jak zwykle pozostawiam, drogi widzu, Tobie. Nie powinno tutaj już być żadnych problemów. Jeżeli ten film był dla Ciebie pomocny, to oczywiście możesz zostawić subskrypcję, możesz zostawić lajka. Jeżeli um, coś jest niejasne, możesz spytać w komentarzu, ja postaram się odpowiedzieć. Dziękuję Ci za uwagę i zapraszam na kolejne moje produkcje, które na pewno już wkrótce będą się na kanale ukazywać. Do zobaczenia.